Witam wszystkich, Piotr Streja, jestem czas na odcinek dwudziesty szósty. Yy, porażka Lecha z Benfiką i pożegnanie yy, z szansą na fazę pucharową.
Grimaldo, Grimaldo, dobre podanie, Darwin Núñez i świetnie Bednarek, jeszcze Darwin Núñez dla Benfiki. Zobaczmy, jest Vertonghen. Jakąś zmianę, kolejne przyjęcie piłki, Darwin Núñez do Pizziego, Darwin Núñez! Pizzi, rozpędza się Benfica, Pizzi, Pizzi, trzy zero, Rosy. Tak teraz też zejście na prawą nogę, Everton, ciągle Brazylijczyk, Everton! Nieprzyjemny strzał. A pewnie i dłużej gracze Benfiki. Jeszcze strzał i gol! Ma czas przyjąć, popatrzeć, jeszcze sobie poprawić piłkę. Dzisiaj takiego odważnego, ofensywnego futbolu. Ale czy w tym składzie była w stanie?
Filip, zero cztery to wynik sprawiedliwy, czy, czy surowy, czy po prostu no Benfica pokazała dzisiaj cały swój potencjał?
Nie, myślę, że Benfica na pewno nie pokazała całego potencjału, bo, bo było widać, że po trzy zero już po prostu e, szanowali piłkę i, i, i czekali na nasze, na nasze błędy przy wyjściu i uważam, że no mimo wszystko te cztery zero to za wysoki wynik, bo, bo w dwie minuty tak naprawdę oddajemy ten mecz i, i jest on przesądzony. Mimo wszystko, grając, grając ten mecz i, i mając wynik jeden zero, no to, to jeszcze coś, coś się dzieje, a, a w momencie, kiedy w dwie minuty staje się nagle z jeden zero trzy zero, no to niestety, ale to już, to już jest praktycznie po meczu.
Właśnie z czego wynika ta druga i trzecia bramka?
No pierwsza, na, yy, znaczy pierwsza, druga bramka, którą tracimy, to, to na pewno moje złe wybicie i, i widząc taki klasowy zespół, który przejmuje piłkę w środku pola, no na pewno to też złe wybicie jeszcze nie jest bramką, ale, ale na pewno ta konsekwencja, którą ja ponoszę, bo, bo źle ją wybiłem, dałem im też po prostu, e, żeby ją wykorzystali i wykorzystali ją, więc to na pewno nasz błąd. Myślę, że trzecia bramka to też coś podobnego, tracimy piłkę w środku pola. No i czwarta bramka to już po prostu strzał, strzał zza pola karnego i tyle.
Czy to była silniejsza Benfica niż ta, która przyjechała do Poznania, czy po prostu no, Lech już nie miał sił na ten mecz?
Ja myślę, że my też graliśmy zupełnie innym zestawieniem. Dużo chłopaków, którzy, którzy nie grali w tym sezonie, więc to też dobra szansa dla nich, by się pokazać i uważam, że w pierwszej połowie na pewno stawialiśmy im czoła i, i to też na pewno chwała nam za to i chwała tym chłopakom, którzy weszli, bo, bo nie jest łatwo, nie, nie będąc w rytmie meczowym, wejść na takiego przeciwnika, jakim jest Benfica.
Jeszcze na koniec pytanie, jaka atmosfera w szatni po tym meczu i perspektywa na przyszłość?
Perspektywa jest taka, że po prostu jedziemy dalej, no bo, no bo w niedzielę czeka następny mecz ligowy, a, a jeśli chodzi o atmosferę, no to nie łudzimy się niczym i, i wiemy po prostu, że graliśmy z drużyną, która swoje miejsce ma w Lidze Mistrzów, a nie w Lidze Europy. Wyciągamy wnioski, jedziemy dalej. Nie ma, nie ma sensu się nad tym użalać, bo, bo tak jak mówię, następny mecz czeka w niedzielę.
Panie trenerze, pytanie, czy ten wynik cztery zero, zero cztery jest sprawiedliwy, czy to taka surowa lekcja?
No i surowa lekcja i chyba trzeba powiedzieć sprawiedliwy, bo o ile pierwsza połowa jeszcze była niezła w naszym wykonaniu, to w drugiej e, dominacja Benfiki była no, bardzo widoczna. To, to było, widać było, e, który zespół grał Ligę Mistrzów, a który dopiero uczy się Ligi Europy.
Czy to wynikało z tego składu, który musiał wyjść na boisko, czy po prostu Benfica rozwinęła skrzydła całkowicie po tej pierwszej bramce i robiła co chciała? Z czego wynika ta różnica?
Pierwsza, pierwsza połowa wydaje mi się, że była dobra w naszym wykonaniu. E, jeden stały fragment, nie dopuszczaliśmy Benfiki, oczywiście my też nie, nie stwarzaliśmy bardzo dużo sytuacji, natomiast w drugiej e, dwa, dwa proste błędy przy wyprowadzeniu piłki spowodowały, że było trzy zero. Benfica złapała luz, a, a no taki zespół jak się rozpędzi, no to jest naprawdę groźne.
Czy Lech zagrał trochę bardziej bojaźliwie niż yy, u siebie?
No, ja myślę, że zagraliśmy na tyle, na ile było nas stać i na tyle, na ile pozwoliła Benfica.
Trochę, trochę zaskakująca też ta pierwsza bramka, bo jednak stały fragment gry Vertonghen to takie niespodziewane rozwiązanie jak na drużynę, która gra taki no, ofensywny futbol, ale radosny gdzieś tam skrzydłami.
Ale nie, nie, nie zrozumiałem pytania, nie wiem.
Że ta pierwsza bramka dla Benfiki zdobyta w dość nietypowy sposób dla Benfiki, po stałym fragmencie gry jednak.
No, stały fragment, rzut rożny, do, dobre dośrodkowanie, do, dobre, dobry wyskok Vertonghena, no, to jest to zawodnik, który potrafi grać głową.
Benfica...
E, my go nie, nie upilnowaliśmy, stąd, stąd bramka.
To jeszcze na koniec pytanie o nastrój w szatni. Czy, czy jest smutek, czy po prostu walczymy dalej?
Wie pan, my się uczymy tej Ligi Europy, no, porównywać nas, nas dzisiaj z Benficą Lizbona e, jest trochę nie na miejscu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
cztery zero, czy to wynik surowy, czy, czy sprawiedliwy po tym, co pokazała Benfica i Lech dzisiaj?
Mm, no <laughs> trzy zero byłoby, byłoby chyba lepiej, ale no cztery. No to był obraz, obraz tak naprawdę gry, bo, bo Benfica była dużo lepszym zespołem, mieli w składzie dzisiaj topowych piłkarzy i, i pokazali, na co ich stać.
Czy ten początek meczu, ten faul na Kaczarawie, to w jakiś sposób mogło wpłynąć na, na przebieg tego meczu?
Nie, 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 myślę, że nie. No, no wszedł Ishak, nasz podstawowy napastnik za, za Kaczyego, szkoda, szkoda, że odniósł kontuzję, ale nie, nie, nie wiązałbym z tym żadnych tam analogii.
Mam wrażenie, że momentami był problem z wyjścia z własnego pola karnego i też problem, żeby się przedostać pod pole karne Benfiki. Ten pierwszy rzut rożny chyba w pięćdziesiątej czwartej minucie i pierwszy celny strzał chwilę później, to pokazuje, że brakowało chyba armat.
No tak, no No, no ciężko, ciężko się gra z takim zespołem, który, który jest lepszy piłkarsko po prostu, trzyma tą piłkę, e, oni się wtedy nie męczą, my musimy przesuwać, doskakiwać i, i potem ciężko jest z tym wyjściem. No, no to był typowy mecz drużyny, która po prostu jest lepsza i, i dzisiaj to pokazała. Staraliśmy się robić co w naszej mocy, ale, ale po prostu Benfica, Benfica grała super piłkę i, i tutaj bym szukał e, przyczyny.
A porównując z meczem w Poznaniu, w czym Benfica była lepsza, a w czym Lech może gorszy?
No, myślę, że, że mecz w Poznaniu też był całkiem inny mecz, bo, bo my też graliśmy swoim, myślę, takim najmocniejszym składem. I, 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 i dzisiaj zabrakło Pedro, zabrakło, zabrakło Modzia, kilku zawodników, no, który, którzy nie możemy ukrywać, że mają mega jakość i, i, i właśnie mogą aspirować do takich zawodników, którzy, którzy dzisiaj wybiegli, wybiegli w koszulkach Benfiki, więc, więc no Benfica wyszła na, największymi armatami. U nas trochę ich zabrakło i, i, i to też pokazywało no, dobitnie, że, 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 że grają lepiej w piłkę.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Rozmawialiśmy wczoraj, no i były takie założenia, że będzie determinacja. Chyba determinacji nie brakowało, ale no Benfica była lepsza po prostu.
No tak jak pan mówi, no Benfica naprawdę pokazała dużą klasę, duże doświadczenie, zawodnicy wyśmienicie przygotowani pod względem technicznym. To, co, co mówiliśmy, wszyscy mogli się tego spodziewać. Po prostu nie ustrzegliśmy się dużych błędów w drugiej połowie, takich indywidualnych, e, które zabiły nas troszeczkę, ale no, graliśmy do końca, nie poddawaliśmy się, a no, no wiadomo, jaki wynik był na sam koniec.
Czy to była lepsza Benfica, która przyjechała do Polski?
Myślę, myślę, że nie. Grali, grali tak samo, tylko po prostu, no, tak jak powiedziałem, wyszliśmy też troszeczkę innym składem. E, zawodnicy myślę, że byli przygotowani na, na to spotkanie, ale kurczę, myślę, że tak jak, tak jak pan powiedział, że Benfica po prostu grała tak samo, nie, niczego innego się nie spodziewaliśmy.
Jakie teraz jest uczucie? No bo na początku była ekscytacja, gdzieś tam powoli pewnie ten entuzjazm przygasał. Jak, jak dzisiaj się czujecie w szatni?
No i my po meczu schodząc powiedzieliśmy sobie dużo takich poważnych słów po meczu, nie ma co się załamywać, po prostu mamy następne mecze i trzeba się już do nich przygotowywać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Uh,
We
Powrót do ringu Marka Matyi, który zmierzy się z
Czyli faza pucharowa nie dla Lecha Poznań, a kiedyś była faza pucharowa dla Legii. I zobaczymy, bo za rok, za pół roku Legia zagra w Lidze Mistrzów. I właśnie o to chodzi, że Legioniści w tym, w tym sezonie zdobędą Mistrza Polski, a po Ekstraklasie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym jeden, yy, przy, czyli w eliminacji Ligi Mistrzów będzie, będzie Legia powalczyć o Ligę Mistrzów. Pozdrawiam, Streja, widzimy się w następnym odcinku.